Idźcie do Galilei. Jezus zmartwychwstał. Wczoraj mówiliśmy sobie o tym. I wieść ta rozeszła się po całej Jerozolimie i po okolicy. Ale dzisiaj słyszymy w Ewangelii to polecenie samego Jezusa. Te kobiety, które przyszły do grobu, o których pisze święty Mateusz, mają iść i powiedzieć uczniom: idźcie do Galilei. Dwa razy padają te słowa. Najpierw anioł przy grobie mówi to im i wreszcie sam Jezus, który staje przed nimi i mówi: powiedzcie moim uczniom, niech idą do Galilei. Dlaczego akurat tam? Bo przecież to wszystko, co działo się, śmierć Jezusa, Jerozolima leży w Judei. Świątynia jest w Jerozolimie, miejsce święte dla Żydów. A Jezus chce się spotkać z uczniami właśnie w Galilei. Tam wszystko się zaczęło. Można by powiedzieć, to taki początek ich drogi, to początek ich przyjaźni. Bo przecież tam nad Jeziorem Galilejskim Jezus spotkał Piotra, Andrzeja, spotkał Jana i Jakuba. Tam ich powołał. To tam w Galilei, w Kafarnaum powołał celnika Mateusza. Tam jest początek tej przyjaźni z Jezusem Chrystusem. Wróćcie do początku. Tak jakby Pan Jezus chciał, żeby to spotkanie na nowo dokonało się tam, gdzie był ich początek. Idźcie tam. Po co? Może właśnie po to, żeby na nowo odczytać swoje powołanie, bo, bo oni już teraz wiedzą, co znaczyły te słowa. Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi, ci go zabiją, po trzech dniach zmartwychwstanie. Wcześniej jeszcze nie wiedzieli, ale teraz, kiedy już usłyszeli o tym, te słowa nabierają zupełnie innego znaczenia. Wróćcie do początku. Wróćcie do początku przyjaźni z Bogiem. Do tej pory mogliśmy usłyszeć bardzo często, myślę, że każdy z nas to zdanie powtarzał, że nie mam czasu.
Przy okazji naszych spotkań, czy po kolędzie, czy tutaj, jak refren pojawiało się, przy księdza nie mam czasu. Nie mam czasu, zabiegany, zapracowany, naprawdę nie mam czasu, tyle tych spraw na głowie. I żeśmy się zatrzymali. I świat się zatrzymał. Może właśnie ten czas, kiedy teraz przeżywamy tę Wielkanoc i kiedy dzisiaj słyszymy w Ewangelii wróćcie do Galilei, także dla nas ma być tym czasem, kiedy wrócimy do początku przyjaźni z Bogiem. Może trzeba spojrzeć na życie, spojrzeć na relacje, na te osoby, które mamy wokół siebie i zobaczyć, co tak naprawdę w życiu ważne. Może właśnie ten czas teraz, kiedy się zatrzymaliśmy, jest po to, żeby przypomnieć sobie o Bogu, żeby wrócić, wrócić jeszcze raz do Galilei. Jest to bardzo ważne, żeby tego czasu nie zmarnować. Wczoraj mówiliśmy o tym, że ten czas jest czasem też i po to, żeby na nowo w sercu budzić nadzieję. Skoro spotkaliśmy Zmartwychwstałego, skoro widzimy, że grób Jego jest pusty, to mamy w to uwierzyć. I, i to pytanie wraca, czy ja wierzę? Wierzysz ty jeszcze w Pana Boga? Rozmawiasz o Bogu w domu, w rodzinie? Wrócić do Galilei, do dzieciństwa, kiedy wspólnie z rodzicami klękałeś do pacierza. I może teraz sam, będąc ojcem, matką, w tym pośpiechu już gdzieś to zagubiłeś i może właśnie dzisiaj wieczorem trzeba wspólnie w domu klęknąć, choć dawno tego nie robiłeś. I spróbować jeszcze raz. Wrócić do Galilei. Ale chciałbym, żebyśmy na tę Ewangelię popatrzyli od jeszcze jednej strony, bo zauważcie, drodzy, że Jezus przyszedł do tych kobiet. Nie idzie najpierw do apostołów. Dowiemy się później z Ewangelii, że On się z nimi spotka właśnie tam. Pójdzie do Piotra, pójdzie do pozostałych. Mogli apostołowie nie wierzyć. Kiedy te kobiety przyszły i mówią, ale macie wracać do Galilei, bo On tam na was czeka. Mogli popukać się w głowę i powiedzieć, gdzie? Tu jest miejsce święte, tu jest świątynia, dom Boga.
To spotkanie odbywa się przez posłuszeństwo. Posłuszeństwo temu, co Pan Bóg mówi do nas. Bo przecież gdyby nie poszli, to by Go nie spotkali. On na nich czekał tam. Nie przy grobie, nie w przybytku świątyni jerozolimskiej, ale w codzienności Galilei. I ten czas teraz też pokazuje, jak trudno nam być posłusznym. My kapłani, kiedy przyjmujemy święcenia, jest taki obrzęd, kiedy ten diakon przyjmujący święcenia prezbiteratu, święcenia kapłańskie, podchodzi do biskupa, swoje złożone dłonie wkłada w dłonie biskupa i ten pyta, czy mnie i moim następcom przyrzekasz cześć i posłuszeństwo? Przyrzekam. Posłuszeństwo. Że te słowa ktoś bierze za mnie odpowiedzialność. Bierze biskup, bierze papież. Tak trudno nam się nieraz z tym zgodzić. Ja wiem lepiej. Ja wiem lepiej, jaki powinien być Kościół, ja wiem lepiej, jacy powinni być biskupi, ja wiem lepiej. Apostołowie, gdyby tak mówili, ja wiem lepiej, gdzie spotkać Jezusa, to pewnie by go nie spotkali. Wyczytałem w dzienniczku siostry Faustyny taki fragment z dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. My ją podziwiamy, nieraz przywołujemy, modlimy się, przecież tyle osób modli się na koronce. Ale weźmy całe jej życie, nie tylko te fragmenty, które są dla nas wygodne, modlitwa, koronka, obraz, godzina miłosierdzia, godzina łaski. Kiedy siostra Faustyna rozchorowała się i kiedy lekarz zabronił jej chodzić na mszę świętą, pozwolił jej tylko przyjmować komunię świętą, ona tak bardzo chciała i tego do końca nie rozumiała. Dlaczego msza święta, najpiękniejszy dar i dlaczego mam z tego teraz rezygnować? I przyszedł do niej Pan Jezus i powiedział takie słowa. Córko moja, większą chwałę oddajesz mi przez jeden akt posłuszeństwa niż przez długie modlitwy i umartwienia. I dalej pisze, że zrozumiała.
To spotkanie z Bogiem dokonuje się przez posłuszeństwo. Chcesz spotkać zmartwychwstałego? To zaufaj, że On zrobi wszystko, aby na tej drodze ciebie odnaleźć. On przygotował miejsce spotkania. I wsłuchuj się w głos tych, których stawia na twojej drodze i którzy za twoje zbawienie są odpowiedzialni. Amen.